Slow down and listen for a heartbeat. With everything in motion.
Dlaczego wybrałaś te warsztaty?
Przede wszystkim dlatego, że bardzo lubię to muzeum, bo tutaj zawsze jest super interaktywnie i naprawdę jak mówią, że nie można czegoś dotknąć, to można <laughs> bardzo dużo dotknąć. Sam temat mnie bardzo zainteresował, bo no, parzenie herbaty wydaje się rzeczą prostą, ale jak się w to wgryźć, to się okazuje, że jest to cały rytuał i jest mnóstwo rzeczy, których e, nie wiedziałam.
Wyszliście Państwo naprzeciw po prostu potrzebom rodzin, zwłaszcza rodziców z niepełnosprawnymi dziećmi. Nasze dzieci są w większości po prostu zaopiekowane, dlatego że my rodzice wybieramy im wspaniałe miejsca, terapie i tak dalej, natomiast zapominamy o sobie. Także był to czas taki dla nas, którego tak naprawdę w życiu mamy dosłownie minimum.
Jak mi się podobało, inna kultura po prostu. I pierwszy raz byłam na czymś takim. Było ciężko, ale ciekawie.
W tym roku hasło festiwalu to jest Możesz mniej, więc trochę w takim, żeby się zatrzymać, żeby odpocząć. Jak interpretujecie takie hasło?
Ja to rozumiem w ten sposób, że nie trzeba wszystkiego robić na sto procent, nie wszystko trzeba robić idealnie i na pewno spotyka się to z tematami warsztatów, które widziałam w programie.
Rozumiem to tak, że mniej, może ilościowo, ale jakościowo lepiej.
Myślę, że to jest taka rzecz, którą każdy może sobie powiedzieć każdego dnia. I to jest coś, co powinno zdjąć każdemu z barków duży ciężar. I każdy powinien wiedzieć, że zawsze ma taką możliwość i że to jest w porządku i że mniej jest okej.
Jest tych wydarzeń mniej, ale może bardziej się zatrzymać i skupić na konkretnym wydarzeniu, konkretnym dniu, pobyć w tym, porozmawiać z kimś później o tym, a nie tak jak to jest na festiwalu, że właściwie skaczemy z wydarzenia na wydarzenie i w niczym się nie zanurzamy, nie jesteśmy na dłużej.
Był to strzał w dziesiątkę, jeśli chodzi o tytuł tegorocznego festiwalu. Bardzo, wydaje mi się, jest to potrzebne wszystkim osobom, które pracują w różnych instytucjach na stanowiskach koordynatorów, koordynatorek dostępności, żeby się zatrzymać.
Hasło festiwalowe kojarzy mi się przede wszystkim ze słuchaniem, a z tym, żeby nie produkować miliona wydarzeń, ale bardziej wsłuchać się w potrzeby ich uczestników, odbiorców, zrobić może mniej, ale lepiej dopasowane.
Powiedzenie sobie, że możemy się zatrzymać, że możemy mniej i poddać to wszystko większej refleksji jest takim e, odważnym krokiem i mam nadzieję takim, który zapoczątkuje e, ogólną ta, taki trend czy zmianę w, w instytucjach kultury, które też sobie dadzą większe przyzwolenie na to, żeby, żeby zwolnić, żeby gdzieś tam zweryfikować to, co do tej pory zrobiły, poddać to jakiejś refleksji.
Co można zrobić, żeby było więcej dostępności?
Wydaje mi się, że mówić, że przede wszystkim mówić bardzo szerokiemu gronu odbiorcy o tym, że dostępność jest, o tym, że warto zapraszać swoich sąsiadów, bliskich, znajomych, że mogą przychodzić do różnych miejsc.
Zacząć zatrudniać jak najwięcej samorzeczników, osób, które będą mogły z nami projektować te działania, żebyśmy to robili razem z osobami, a nie dla tych osób.
Pytanie, czy można tą kulturę dostępną jakoś zacząć przesuwać bardziej w kulturę dobrostanu, która uwzględni dobrostan nie tylko odbiorców, ale też pracowników instytucji kultury.
Rozmawiać z dziećmi i rozmawiać z dorosłymi, ale myślę, że najle- najlepiej i najwięcej rozmawiać z dziećmi, bo one wiedzą i są dostępne z natury i też jakby mają w sobie tą dostępność.
Współpracować, e, cały czas próbować wychodzić spoza naszych takich e, szufladek, że ja się zajmuję na przykład e, w instytucji tym, ty tym, ty tym, ale częściej się spotykać i rozmawiać, bo mam wrażenie, że myślę, że dostępność też będzie przemyślana i stanie się też przede wszystkim czymś dla samych też pracowników i pracowniczek rozwijającym, twórczym.